Sandomierscy radni miejscy spotkali się w środę w ratuszu, aby odbyć kolejną już w tej kadencji sesję. Mimo że harmonogram spotkania był bardzo bogaty w punkty, to minioną sesję zdominowała dyskusja nad przyjęciem sprzeciwu wobec promowania ideologii L G B T w życiu publicznym oraz instytucjach oświatowych. Bardzo burzliwa okazała się sesja Rady Miejskiej w Sandomierzu, którą zdominowały sprawy związane z ideologią L G B T. Projekt uchwały, który dziś trafił pod obrady i rozpatrzenie, przygotowali radni Prawa i Sprawiedliwości, a w jego uzasadnieniu czytamy, że stanowisko zostało przygotowane w poczuciu odpowiedzialności oraz troski za moralne i duchowe kształtowanie przyszłych pokoleń sandomierzan. Jak oznajmił na sesji radny Marcin Świerkula, autorom uchwały chodzi głównie o ochronę dzieci przed demoralizacją i niepromowanie w szkołach nauczania w myśl ideologii L G B T.
Nie zgadzamy się, aby w imię poprawności politycznej działacze środowisk L G B T plus żądali praw do kształtowania postaw programowych w edukacji naszych dzieci. Chcemy bronić wszystkich mieszkańców Sandomierza przed szkodliwą ideologią L G B T plus. Chcemy, aby nasze dzieci w szkole poznawały znaczenie takich słów jak patriotyzm czy rodzina, gdyż pielęgnowanie takich wartości pozwoli młodym osobom w przyszłości zbudować silne i trwałe więzi z drugim człowiekiem czy lokalną społecznością. Pragniemy, aby prawa rodziców do wychowywania dzieci zgodnie ze swoimi tradycjami i przekonaniami były w Sandomierzu przestrzegane, a także jako reprezentanci mieszkańców Sandomierza, mając na względzie dobro sandomierskich rodzin, stajemy w obronie naszej szkoły oraz systemów oświaty przed próbami narzucania szkodliwych i demoralizujących standardów mających negatywny wpływ na prawidłowy rozwój psychiczny dzieci i młodzieży. Nie godzimy się, proszę Państwa, na, na to, aby ta ideologia przenikała w umysła młodych Polaków. No to chodzi o podważenie rodzi, roli rodziny przede wszystkim.
Wnioskodawcy uznali, że wprowadzenie takiego stanowiska nie pozwoli na promowanie tej ideologii i przyczyni się również do ochrony rodziny i najważniejszych wartości chrześcijańskich.
Żenujące, tak powiem wprost. Dlaczego żenujące? Dlatego, że wybierają sobie te przepisy, które im pasują idealnie do tej sytuacji, że ktoś tam, <clears throat> że się zabrania to czy tamto. Nieprawda jest. Bo nie pominęli ten artykuł osiemnasty Konstytucji, na którym się ciągle chwalą. Konstytucja! Konstytucja! A artykuł osiemnasty Konstytucji mówi tak, że jednym związkiem e, małżeństwa jest kobieta, e, związek kobiety i mężczyzny. Proszę Państwa, to jest rzecz święta. I teraz tak patrzę na tych młodych radnych, nowych radnych. Słuchajcie Państwo, nie dajcie się oszukać tej ideologii, która po prostu promuje. No jak może być? Ja mam pięcioro wnuków.
I nagle...
I jeździ pan pod prąd staromiejski.
Nie, proszę, nie, dobrze. Pięciu wnuków i nagle słyszę, że w jakimś tam najbliższym czasie moje wnuki mają przynieść sobie spódniczki i się przebierać za, za dziewczyny. Proszę Państwa, to jest żenujące. A powołanie się na to, że my nie mamy wpływu na episkopat, dlatego że oni się sami wybierają i tak dalej. Też to jest po prostu oszustwo tutaj nas wszystkich, dlatego że panowie z Polski wiedzą, że jest rozdział między państwem a Kościołem, jest konkordat podpisany i po prostu to jest inne ciało, więc my nie mamy na to wpływu, ale Kościół jest narodem polskim. Proszę Państwa, a Sandomierz szczególnie tysiącletni, my nie możemy wprowadzać takich zwyczajów, co tu się dzieje u nas, próbują u nas zaszybić w Sandomierzu. Absolutnie, do tego nie dopuśćmy. I słuchajcie, niektórzy z nas są już dziadkami, niektórzy dopiero młode małżeństwa, niektórzy po prostu matkami. Jak my wyglądamy wobec społeczeństwa, jeżeli po prostu na takie rzeczy pozwolimy? Nie. Po prostu niech sobie ludzie o innej orientacji, ja nie, nie wnikam w to, kto tam z nim i tak dalej. Ich to jest wewnętrzna sprawa, ale niech to robią yy, po prostu gdzieś inaczej, gdzieś w domu, w zaciszu i tak dalej. Niech nie promuje się na zewnątrz. Jest rzecz taka. Polska musi być Polską. Nie może być inaczej. Te wartości nasze chrześcijańskie muszą funkcjonować. Bo ja nawet bym się tak spytał retorycznie tutaj wszystkich radnych. Macie wnuki? Macie. Ochrzciliście je? Ochrzciliśmy. A jakie braliście śluby? Cywilny czy kościelny? Każdy powie, że kościelny. Słuchajcie, jesteśmy chrześcijanami prawdziwymi. A to, co nam się udaje, chcą nam wprowadzić, to oderwanie od tego kościoła na siłę, żebyśmy po prostu nie funkcjonowali. Nie wiem, tak jakby nam podsyłali diabła, żeby ten diabeł po prostu nas kusił do wszystkich rzeczy. Ja uważam tak, że nie dajmy się zwariować. Róbmy swoje jako Polacy, jako Sandomierzanie, jako obrońcy tego miasta.
W tej kwestii sandomierscy radni jednak nie byli jednomyślni. W głosowaniu dziesięciu radnych opowiedziało się przeciw przyjęciu takiego stanowiska, natomiast za przyjęciem uchwały głosowało jedynie sześciu radnych. Ze stanowiskiem radnych Prawa i Sprawiedliwości nie zgodziła się radna Renata Kraska. Wyjaśniając, mówiła, że nie może zgodzić się z opinią, że wychowanie seksualne w szkołach jest promowaniem ideologii L G B T.
No nie mogę zagłosować za tą uchwałą, ponieważ wychowuję swoje dzieci również w duchu chrześcijaństwa.
Również chcę, aby moje dzieci w szkole poznawały słowo patriotyzm, żeby znały też wartość słowa mm, rodzina. Ale jestem przeciwna, aby w szkole nie uczono dzieci edukacji seksualnej. Edu- edukacja seksualna nie jest próbą promowania ideologii L G B T, a edukacją mającą na celu świadomość własnego ciała, rozwoju fizyczności, fizjonomii, rozwoju właściwych postaw prospołecznych, interakcji między rówieśnikami. Uważam, że jeśli pozbawimy dzieci możliwości tej edukacji i seks stanie się tematem tabu w szkole, jak i w rodzinie, może wtedy dopiero dojść do niewłaściwych postaw społecznych. Dla mnie ta uchwała jest próbą dyskryminacji pewnych grup społecznych. Nie zauważyłam również w Sandomierzu prób promowania czy afirmacji ideologii L G B T. Nie widzę czegoś takiego. Podjęcie tej uchwały uważam jest upokarzające i krzywdzące dla osób homoseksualnych i nie widzę niczego zdrożnego czy złego w byciu homoseksualistą.
Jak zaznaczył przewodniczący Rady Miasta Wojciech Czerwiec, promowane w takiej formie stanowisko jest w tym momencie bezpodstawne, ponieważ w mieście nie planuje się podejmowania prób wprowadzenia karty L G B T. W tym punkcie sesji licznie wypowiedzieli się również przybyli goście. Krystyna Socha w swojej wypowiedzi podzieliła zdanie radnej, dodając, że taki przedmiot jak wychowanie seksualne nie jest żadną nowością i nie stanowi żadnego zagrożenia dla moralności.
Co ma powiedzieć nauczyciel na lekcji biologii, przyrody, lekcji wychowawczej, czy gdziekolwiek, jeżeli rozmawia z dziećmi, z młodzieżą? Dzisiaj nawet dzieci w szkole podstawowej potrafią zadać pytanie, co to jest lesbijka, kto to jest lesbijka, co to jest gej i tak dalej, i tak dalej. Kochani, to nauczyciel co ma odpowiedzieć? Nie wolno mu o, o tym mówić, prawda? Bo jeżeli my to przyjmiemy, dziękuję, i powie tak. Ja, będąc na miejscu tego nauczyciela, powiedziałabym, kochanie, proszę iść, zapytać się mamy i tatusia. Niech ci wytłumaczą. Dalej, w ten sposób, przyjmując to, nie uczymy tolerancji. Uczymy wrogości do drugiego człowieka, bo on jest inny. Ja tylko tyle i nie chcę więcej, bo tu już dość dużo zostało powiedziane, jest tutaj też i napisane, ale mówię, mamy konstytucję i proszę przejrzeć sobie konstytucję, co mówią artykuły, co nam gwarantuje konstytucja i nikt tutaj nie robi tego, żeby, czy nauczyciel w szkole, że będzie uczył. Mamy się o tym uczyć, mamy to propagować i tak dalej. Nie ma takiej możliwości. Bardzo podoba mi się wypowiedź koleżanki tutaj, pani radnej, która powiedziała, że wychowanie seksualne. Dzisiaj wiele dzieci przez to rodzice nie wyrażają zgody na to, żeby uczyć. Moi, proszę Państwa, uczyłam i mam przygotowanie do nauki właśnie wychowania seksualnego. Tam się nie mówi o gejach, o lesbijkach, tam się mówi o rodzinie, o szacunku, matka, ojciec, dzieci, rodzina.
To jest podstawą. Jak, kiedy rozpoczynać to wychowanie seksualne. Nie jak się ma jedenaście dwanaście lat i będziemy próbować, a później mamy niechciane ciąże i mamy problemy. Trzeba tym dzieciom wytłumaczyć. Seks to jest wtedy, kiedy jesteśmy dojrzali, kiedy jesteśmy odpowiedzialni i możemy założyć rodzinę. Będziemy matką i ojcem, bo z tego mamy prokreację. I o tym się zawsze y, y, nauczyciele, jeżeli to mówią i tak są przygotowywani na y, uczelniach, gdziekolwiek. Y, ja kończyłam wychowanie, przedszkol-, y, wychowanie seksualne. Tutaj było organizowane y, przy parafii y, w Sandomierzu. Także y, ja mówię, i nikt mnie nie nauczył y, o L G B T. I ja myślę, że jeżeli przyjmiemy tą uchwałę, to skrócimy całe nasze społeczeństwo tutaj na terenie Sandomierza.
Mieczysław Godyń w swojej wypowiedzi natomiast zwrócił uwagę na fakt, że każdy ma prawo do swoich osobistych poglądów, których nikomu nie można zabronić.
Mam wrażenie, że, że Państwo odgrywacie jakieś przedstawienie, tylko nie wiadomo przed kim. To nie jest przedstawienie. To my jesteśmy. To my jesteśmy tu, sąsiedzi z tego miasta, cały czas o tym mówicie, nasz Sandomierz. To jest właśnie nasz Sandomierz, my obywatele, wy, wybrani przez nas radni, którzy macie duże możliwości, ale dzięki nam, bo to myśmy wam te możliwości powierzyli, stanowienia tutaj prawa, yy, przedstawiania uchwał. I naprawdę yy, bardzo mi zależy nad tym, to może tutaj też padło, <clears throat> tylko poważnie, poważnie do tego podchodzę. Ja mam takie marzenie, żeby, wielokrotnie wypowiadałem tutaj podczas takich różnych publicznych spotkań, żeby Sandomierz był takim miastem sąsiedzkim, a właściwie dobrosąsiedzkim. Niech te podziały partyjne, ideologiczne, związane z dominacją religijną nie, nie biorą góry. My się znamy z ulicy, my się znamy z, z ogródków działkowych, znamy się z, z, ze sportu. To są takie te różne kręgi, które ze, szko- ze szkoły, z różnych instytucji, które jak gdyby zachodzą po części na siebie i to nas wszystkich łączy. Nie musimy przed nikim udawać tutaj niczego. Rzeczywiście chodzi o to, żeby ludzie wszyscy, tak jak tu mieszkamy, czuli się dobrze. Ten wniosek nie tylko ma mnóstwo uchybień prawnych, co tam próbowałem wykazać, można to by rozwijać. Protestujecie, mówię tutaj o grupie, która, która go złożyła, przeciwko czemuś, czego nie ma. Nie ma czegoś takiego jak ideologia L G B T, no przecież próbowałem o tym mówić, ona się pokrywa z konstytucją. Jeśli mieliście Państwo, co właściwie mieliście na, na myśli, co to są próby wprowadzania ideologii L G B T w szkołach? Gdzie są te próby? Jakikolwiek konkret, nie ma tutaj nic. Momencik, jeszcze nie skończyłem. Ani aktów prawnych, ani dokonań, faktów, takich nie ma. Domyślam się, Jeszcze posłuchajcie proszę. To jest ważna sprawa, co najmniej tak samo ważna jak, jak, jak parkowanie samochodów i, i budowanie woltaiki, elektrowoltaiki. Jest coś takiego jak deklaracja warszawska polityka miejska, miejska na rzecz społeczności L G B T, gdzie głównie, chyba to mieliście na myśli, gdzie głównie chodzi o to, żeby środowiska te L G B T, jak je tam nazwiemy, ludzie, którzy po prostu chcą być razem w taki sposób, w jakim właśnie natura dyktuje, a nie żadna ideologia, żeby mieli zapewnione podstawowe prawa obywatelskie. Oni o to protestują, o to, tego się domagają. Oni nie dokonują ekspresji swoich upodobań seksualnych, jak tutaj sugerowano, tylko o te najbardziej podstawowe prawa do dziedziczenia, do bycia razem, do szacunku, a nie do tego, żeby ich obrzucano kamieniami i bito. O to, tego się domagają. To jest bardzo proste.
W porządku środowych obrad znalazły się również uchwały o wydzierżawieniu terenów przemysłowych znajdujących się w prawobrzeżnej części Sandomierza na dwadzieścia pięć lat. Zgodnie z uchwałą na tych terenach mogą powstać zakłady usługowe. Jednym z planów na zagospodarowanie tego terenu jest farma fotowoltaiczna. Radni podjęli również stosowną uchwałę, dzięki której możliwe będzie dokończenie prac porządkowych w wąwozie Królowej Jadwigi, który jest jednym z największych pomników przyrody, a od kilku tygodni z powodu powalonych drzew jest zamknięty dla turystów. Podczas minionej sesji udało się również przegłosować uchwały związane ze stawkami opłat za zagospodarowanie odpadami komunalnymi dla właścicieli nieruchomości oraz zasady odbioru takich odpadów komunalnych. Oprócz licznych dyskusji był czas również na podziękowania za artystyczną i kulturalną działalność. Takie specjalne wyróżnienie trafiło dziś do pisarza Andrzeja Sarwy. Burmistrz wspólnie z radnymi na ręce sandomierskich artystów, którzy zaangażowali się w liczne artystyczne przedsięwzięcia organizowane przez Sandomierską Akademię Musicalu i Sandomierskie Centrum Kultury, złożył również gratulacje i dyplomy.